Szanowni Państwo, święta Zmartwychwstania Pańskiego to najważniejsze święta w Kościele katolickim. To są święta wyjątkowe, pokazujące nam wielką miłość Boga do ludzi. Pan Bóg daje nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, który przychodzi tutaj na ziemię i cierpi po to, żebyśmy mogli być zbawieni. To jest wielka miłość Boga. Bóg się uniża właśnie po to, żeby ludzi zbawić. Wielka miłość Boga, którą widzimy, obserwujemy. Proszę Państwa, ale to są też święta zwycięstwa Pana Boga. Zwycięstwa nad śmiercią. Pan Bóg pokazuje, że jest prawdziwym Bogiem. Na ten czas świąt składam Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzę, żeby te święta były przede wszystkim świętami rodzinnymi, pełnymi radości, wzajemnej życzliwości i serdeczności. Życzę Państwu, aby Pan Jezus Chrystus, który jest źródłem wiary, nadziei i miłości, obdarzył Was bardzo sowicie swoimi łaskami i pozwolił z ufnością spojrzeć na tą nadchodzącą przyszłość. Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, z okazji zbliżających się świąt Zmartwychwstania Pańskiego składam Państwu najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, Bożego błogosławieństwa, wielu łask od zmartwychwstałego Pana Jezusa, radości oraz uśmiechu wśród najbliższych, tych, których będziemy mieć bliziutko swojego serca, swojego stołu. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu tomaszowskiego. Składam wszystkim Państwu serdeczne życzenia. Święta Wielkiej Nocy, święta Zmartwychwstania Pańskiego to dla wielu osób najważniejsze święta w roku. Chciałbym Państwu życzyć, aby zmartwychwstały Chrystus wlał w Państwa serca miłość, miłość do bliźniego, która jest tak ważna w obecnym czasie. Chciałbym, żeby zmartwychwstały Chrystus wlał w Państwa serca nadzieję, radość i ufność, że ten ciężki czas, który w chwili obecnej przeżywamy, a jest on dla wielu czasem naprawdę bardzo ciężkim, bo dla wielu osób te święta nie będą do końca rodzinne, bo przecież nie zawsze będziemy mogli spotkać się ze swoimi bliskimi i nasze serce, nasze myśli będą ciężkie w tym czasie. Ale chciałbym, żeby ten Chrystus, który zmartwychwstał, wlał nadzieję, radość, że wszyscy pokonamy ten ciężki czas I spotkamy się już niedługo w zupełnie innej, lepszej rzeczywistości. Wszystkiego, wszystkiego dobrego na nadchodzące święta Wielkiej Nocy. Dziękuję.